Siemaneczko. Ogólnie, czemu mnie nie było? No, chaotycznie jest ostatnio w szkole. No, nie ma zbytnio tutaj nowości jakiejś. No, ogólnie, co takiego by się pozmieniało? No, nagram jakiś film, co to jakiś czas. Będę nagrywał już shorty. Ale to nie będzie oznaczać, że będę jakoś często super. Może to oznaczać z tego, że shorty nie, nie będą się pojawiać często. Wszystko nie będzie już takie częste jak zwykle. Może być też wszystko rzadziej. Jeszcze te czasy graneczka. To jeszcze były te takie zwykłe czasy. Jeszcze nagrywałem. Ale no teraz już nie ma opcji, że będę jakoś często nagrywał. Tym bardziej z Minecrafta, z takich moich serwerów Aternos. Po, po pierwsze, nie mam kogo na admina dać. Numer dwa, sam to nie ogarnę. Numer trzy, permisji nie ogarniam. Ale ogólnie, no daily by mogło być. No nie obiecuję, ale to też jest bardzo ciężkie. W sumie. Ale też ja bym ogólnie zaznaczył w tym, że to, że ja tu próbuję jeszcze to odbudować, no to to już i tak jest jeszcze trudne. Bo to nie jest z najłatwiejszych rzeczy. Ogólnie, no, ten pierwszy film, bardzo fajnie, że ingerowaliście w niego, to jest sto wyświetleń prawie, okej. Bardzo się ucieszyłem też z tego, że pod Diss jest na pięćdziesiąt wyświetleń prawie, ale ten, no ogólnie, ostatnia piosenka, nie, że powróciłem. Nie wyszła za dobrze, jak zwykle, niestety. Beat jak zwykle za głośny. Ale jestem zadowolony, że chociaż to sześć wyświetleń jest, nie? A z tego Robloxa, no chociaż mogliście to obejrzeć. Szczerze. Wiem, ten pierwszy dalej miał powalone dźwięki jak na tym innym. Nie mam już filmu ogólnie z Miasta Przyjaciół, ale kto oglądał, wie. Live, no ogólnie live. O Jezu. To miasto, to Miasto Przyjaciół nie istnieje. Ten single player nie wiem, czy jest.
Możecie sobie, o nie, no, zawalić. Tu nie ma takich zbytnio ciekawych. Ale ogólnie no. Daily by mogło być. Nie ma. Ogólnie to też zależy od tego, jak bardzo dużo czasu będę miał. Jutro w sumie może będę miał czas. Nie obiecuję. Ale są takie trzy rzeczy. Numer jeden. E, fi- filmy i shorty nie mogą się pojawiać zbyt często. Choć z shortów może być to o wiele szybciej. Bo shorty trwają mi tam po e, dwie minuty do pół godziny. Raz na przykład, no mój najdłuższy short trwał ponad go, dwie godziny. Bo ten kanał powstał tylko dzięki jakiemuś mojemu starze, staremu koledze, co miałem. Ja wam pokażę w sumie. Aha, bo mi nie zaznaczyło, fajnie, dziękuję. O ten short to jest mój pierwszy short, który był na tym kanale. Z tego powodu zacząłem ogólnie nagrywać już. I to jeszcze na starym telefonie. Czwarty short, no piąty short to już był trapowy. Trapowy. No w sumie tak. Trapowy S M P to był mój pierwszy serwer, który miał na celu działać, ale nie wyszło. Jak Kozak Traper wbił, czyli taki nie, niezbyt sławny raper. No to ogólnie ostatnio z nim będę robił piosenkę. No, będzie moim prezydentem. No, na tej piosence jest moim prezydentem. No, tam robi mi tam na razie, ale nie będę wam zdradzał. Tutaj jest jeszcze trapowy. To jest ta sama wersja jeszcze trapowego. Potem już przestałem. Później chyba miałem pomysł na to. I to jeszcze chyba gdy to wstawiałem, to już to było gotowe. Chyba. I wstawiłem z graneczka dwa automatycznie shorty. Potem W zero. Tu, o Jezu, to jeszcze było ta, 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 ta nazwa, ogólnie ta nazwa, co jest tutaj w tym shorcie, no to ona była bardzo długo. Teraz jest zmieniona na tą, choć będzie zmieniona, nazwa już nie będzie zmieniona. Ale ogólnie dalej, czyli były wyzwania, o Jezu, to były takie dziwne mega wyzwania. Tu z tym zapętleniem to dopiero wróciłem, wtedy po, chyba po wakacji, o Jezu, nad jeziorem, to wtedy se spaliłem udo totalnie.
Potem, no. Tak samo tu jest to miasto. Tu jest już ta piosenka, Jezu. A jest niepubliczne. Niestety to YouTube mi tak zrobił. Film. A tu jest, o Jezu, to pamiętam te edity. Te edity były ogólnie mega dobre. To miało tak na początku mega słabo, potem się to wybijało. To jest mega dziwne. Ale ogólnie te ostatnie shorty, no nie są zbyt mocne. No te dwa tysiące to mnie bardzo uszczęśliwiły. No i właśnie dlatego nagrywam tego shorta, żeby wam to przekazać. Ogólnie. Co jeszcze takiego? No w sumie nic. Ogólnie mam nowy telefon, więc będzie o wiele łatwiej to robić. Więc widzimy się już niedługo. Bye, jajo!